Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dziś chciałabym poruszyć temat, który jest bardzo ważny, a rzadko poruszany. Mianowicie, mówię tutaj o takim boju, można powiedzieć, z myślami, który staczają bardzo często muzycy klasyczni sami ze sobą. Dziś chciałabym powiedzieć o tym boju z myślami w odniesieniu do działalności w internecie, działalności w mediach społecznościowych. Ostatnio spotkałam się z różnymi opiniami na ten temat, rozmawiałam z różnymi artystami i zauważyłam, że często pomimo dużych osiągnięć artyści boją się założyć na przykład oficjalny fanpage na Facebooku czy oficjalne konto na Instagramie, boją się promować siebie i swoją działalność. Spisałam sobie nawet stwierdzenia, które gdzieś powtarzały się w tych rozmowach z artystami. Posłuchajcie. To jeszcze nie ten moment. A co jeśli się zbłaźnię? Nie mam co tam pisać na tym fanpage'u na przykład. Jestem nieciekawa, nieciekawy, tyle osób jest lepszych ode mnie. Ten artysta nie ma fanpage'a, a jednak koncertuje. Po co mi to tak właściwie? Nie wypada mi się promować. Ja się nie sprzedaję. Albo muzyka, sztuka sama się obroni i na przykład najlepsze dla mnie, jak ktoś będzie szukał i będzie mu zależało, to sam mnie znajdzie. I dziś postanowiłam, że zmierzę się z tymi stwierdzeniami, które właśnie przytoczyłam. No więc zaczniemy po kolei. Pierwsze stwierdzenie to to jeszcze nie ten moment. No więc uwaga, jeśli nie teraz, to kiedy? Co Cię blokuje? Na co tak naprawdę czekasz? I co jeszcze musiałbyś osiągnąć, bądź musiałabyś osiągnąć, czego jeszcze musiałabyś dokonać, żeby stwierdzić, że tak, teraz już mogę, to jest właśnie ten moment, kiedy mogę założyć tego fanpage'a. Artyści czują się niewystarczający w jakiejś dziedzinie, niewystarczająco dobry, niewystarczająco sprawny technicznie, niewystarczająco muzykalny i cały czas mamy na siebie narzucony jakiś bat.
A jakby tak spojrzeć na siebie bardziej życzliwie? Zastanów się, co już osiągnąłeś, z czego jesteś dumny, co potrafisz. Mając dokładnie takie na ten moment zaplecze swoich umiejętności, po prostu zacznij z tym, co masz w tym konkretnym momencie. Nie odwlekaj tego w czasie. Teraz stwierdzenie numer 2, moje ulubione, a co jeśli się zbłaźnię? I teraz zastanów się, czym? Czym tak naprawdę możesz się zbłaźnić, pokazując swój talent w mediach społecznościowych. Swój talent, nad którym pracowałeś, pracowałaś przez kilkanaście lat pod okiem wybitnych profesorów z kraju i z zagranicy. Pomyśl o sobie szerzej. Pomyśl, ile osób w ogóle nie potrafi na niczym grać. Pomyśl, ilu osobom słoń nadepnął na ucho, którzy w ogóle nie słyszą. Dlaczego na przykład disco-polowcy nie wstydzą się pokazać swoich osiągnięć w mediach społecznościowych? Dlaczego oni nie obawiają się tego, że się zbłaźnią? <laughs> Pomyśl o sobie szerzej. Nie zamykaj się tylko i wyłącznie w jakiejś wąskiej grupie, w której obecnie funkcjonujesz, czyli na przykład altowioliści, studenci Uniwersytetu Muzycznego w Warszawie, tak? Bo to nie jest twój target. Oni oczywiście będą prawdopodobnie wchodzić na twojego fanpage'a, ale to nie dla nich będziesz w przyszłości koncertował. Stwierdzenie numer 3. Jestem nieciekawa, nieciekawy, tyle jest osób lepszych ode mnie. No i teraz zastanówmy się, lepszych? A może po prostu innych? Jak można się porównywać? Ktoś ma lepszą technikę? Okej, ale może ty piękniej prowadzisz frazę. Nie da się porównywać artystycznych dusz. Każdy jest indywidualnością. Każdy ma swój wewnętrzny świat, który pokazuje poprzez swoją muzykę. To jest jak porównywanie na przykład, kto jest lepszy, Martha Argerich czy Krystian Zimerman. Są zupełnie inni, nie da się ich porównać. Nie staraj się więc porównywać do innych, bo ty jesteś zupełnie inną, odrębną jednostką. Jesteś ciekawy, bo każda artystyczna dusza mająca swój własny, pełen wrażliwości świat jest ciekawa. Ciekawa na swój własny, indywidualny sposób. Tylko to do ciebie należy, jak chcesz zainteresować siebie właśnie Twoją publiczność i Twoich odbiorców. Z drugiej strony zastanówmy się jeszcze tak. Jeżeli na przykład wokaliści rozrywkowi, załóżmy tylko rozrywkowi, bo ich jest najwięcej, pomyśleliby, o nie, ktoś już kiedyś śpiewał, więc ja nie będę tego robić, no bo przecież on to i tak robi lepiej, więc nie ma co w ogóle zaczynać. To pomyślcie, jak wyglądałby obecnie świat. Musielibyśmy słuchać tylko jednej osoby, co byłoby po prostu jakimś dramatem, tylko dlatego, że inna osoba bała się po prostu zrobić ten krok i zacząć na przykład właśnie się promować czy działać, tylko dlatego, że ktoś już przecież śpiewał. Kolejna myśl, która często pojawia się w głowach muzyków klasycznych, z którą trzeba stoczyć bój, to nie mam o czym pisać na tym fanpage'u. No właśnie. A co na przykład z informowaniem o koncertach, o Twoim udziale w warsztatach, kursach? Gdzie indziej, jak nie właśnie na Twoim fanpage'u, miałyby się pojawić informacje o tym? Gdzie indziej, jak nie na Twoim fanpage'u, miałyby się pojawić Twoje dyplomy? To na fanpage'u możesz również opowiadać o utworach, nad którymi pracujesz, o ciekawych próbach, które odbyłeś, o projektach, w których uczestniczysz. Pomyśl, że to właśnie tutaj, w tym miejscu jest Twoje i tylko Twoje miejsce w internecie. I to Ty zdecydujesz, z jaką częstotliwością i co chcesz publikować na swojej stronie, na Twoim fanpage'u, na Twoim Instagramie. Kolejne stwierdzenie, które bardzo często słyszę, to ten artysta nie ma fanpage'a, a jednak koncertuje. No jasne, ale zastanówmy się, o którym artyście myślisz i na przykład ile ten konkretny artysta ma lat, kiedy zaczynał. Często jest tak, że staramy się porównywać do ludzi, którzy rozpoczynali swoje kariery w zupełnie innym czasie, w kompletnie innych warunkach. Wiem, że ciężko jest znaleźć na przykład porównanie w celebrytach obecnie, bardzo znanym, popularnym świadku. I zastanówmy się.
Większość tych celebrytów pojawia się znikąd, jak grzyby po deszczu. I skąd oni się biorą tak naprawdę? Ano stąd, że często po prostu budują swoją markę w internecie i stają się rozpoznawalni w internecie, w jakimś szerszym gronie, więc od razu lądują na salonach i w ten sposób robią karierę. Czy można to przełożyć na świat artystyczny? Można. Oczywiście. Wystarczy też spojrzeć na muzyków, którzy po prostu pochodzą z tego świata muzyki rozrywkowej. Tam mnóstwo osób rozpoczyna swoją karierę właśnie w internecie. Oczywiście, można działać, można koncertować, starać się budować swoją markę bez promocji w mediach społecznościowych, ale żyjemy w takich czasach, że na chwilę obecną to może nam tylko pomóc. Oczywiście trzeba to robić świadomie. Dlaczego się zawahałam tutaj, jak powiedziałam, że <laughs> tylko pomóc? Bo tak naprawdę czasami może nam zaszkodzić, jeżeli to prowadzimy nieświadomie i wrzucamy jakieś kompletnie nieprzemyślane treści. Ale jeżeli robimy to z głową, to te media społecznościowe naprawdę mogą nam pomóc w budowaniu na przykład swojej rozpoznawalnej marki. W związku z tym postaraj się traktować te media społecznościowe, ten fanpage czy swoją stronę internetową jako kolejną gałąź Twojej artystycznej działalności. Kolejne stwierdzenie to: po co mi to tak właściwie? Ano po to, żeby po prostu stać się bardziej rozpoznawalnym, żeby ludzie Cię kojarzyli, żeby polecali Ciebie do kolejnych jakichś projektów. Bo jako pierwszy na przykład przyjdziesz im do głowy, bo na przykład przypomni im się, że ostatnio był taki saksofonista, który gdzieś tam rzucił nagranie, a nazywał się tak, to może on mógłby zagrać w tym projekcie. Tak to działa. Żyjemy w świecie obrazkowym, żyjemy w świecie memów i świecie zdjęć. I zwróćcie uwagę, że im częściej coś nam się wyświetla, coś nam się pokazuje, to lepiej zaczynamy tę osobę kojarzyć. I tak samo będzie z naszą osobą, jeżeli po prostu będziecie udostępniać fanpage swój, jakieś zdjęcia na tym fanpage'u, będziecie się częściej pojawiać w tych mediach, ludzie zaczną Was lepiej kojarzyć, przez to częściej polecać. Kolejna sentencja, często wymawiana przez muzyków, przez artystów: mi nie wypada się promować. Dlaczego? A wypada Ci informować na przykład o Twoich projektach, koncertach? Chcesz, żeby ludzie przychodzili na Twoje koncerty, na Twoje spektakle?
No chyba chcesz, skoro je organizujesz, prawda? To jak mają się o tym dowiedzieć? Pomyśl o tej promocji w internecie trochę inaczej. Pomyśl, że to nie jest promocja, a informowanie o Twoich działaniach. Okropne oskarżenie, które często też pada z ust muzyków klasycznych. Ja się nie sprzedaję. No dobrze, okej. Ale o jakim sprzedawaniu w ogóle mówimy? No bo tak prawdę powiedziawszy, to przecież nikt nie płaci Ci za to, żeby przeczytać Twój post. Chyba że czujesz, że jeżeli robisz coś innego niż prawilne siedzenie w ćwiczeniówce i ćwiczenie do absolutnej perfekcji tej jednej, jedynej nutki, która brzmi trochę płasko, to czujesz się nie fair wobec siebie? No dobrze, trochę się wyśmiałam, ale zwróćcie uwagę na to, że tak naprawdę muzycy klasyczni tresowani są do absolutnej perfekcji. Muzycy klasyczni nie pokazują publiczności czegoś, co nie jest zrobione w 120%. Bo wszystko musi być idealnie, każde omsknięcie jest po prostu traktowane jako coś dramatycznego, okropnego. Nie potrafimy wykaraskać z siebie odrobiny luzu. Przecież muzyka to jest luz, to musimy się cieszyć tym, co prezentujemy, tym, co chcemy pokazać. Chcemy przekazywać radość, chcemy przekazywać emocje. To trzeba się trochę wyluzować. Ale abstrahując od tego. Czy muzyk, który udziela się w mediach i w internecie, sprzedaje się? Czy to obniża w jakiś sposób wartość jego pracy? Czy gorzej przez to gra? Absolutnie nie. Zwróćcie uwagę na na przykład znakomitego wiolonczelistę Jojomę. On jest mistrzem komunikacji internetowej. Możemy się uczyć od niego naprawdę, jak to robić świadomie i ze smakiem. Czy to, że on jest bardzo aktywny w mediach społecznościowych, czy w ogóle w internecie, czy w mediach tradycyjnych, obniża jakoś wartość tego, co robi? Absolutnie nie. On się promuje, a zarazem w ten sposób informuje o swoich działaniach i przez to jest cały czas obecny w tym artystycznym świecie. Kolejna sentencja to muzyka, czy tam sztuka, sama się obroni.
Jak ktoś ją w końcu usłyszy, to tak, oczywiście. Ale jak ma się dowiedzieć o tym, że gdzieś tę muzykę można usłyszeć? Pamiętaj, że ludzie nie przychodzą na koncert tylko i wyłącznie dla muzyki. Przychodzą zobaczyć artystę, podziwiać jego charyzmę, jego indywidualną wrażliwość i jego interpretację danego dzieła. Gdyby zależało im tylko i wyłącznie na tej muzyce, to włączyliby sobie Spotify w domu i korzystali z jej walorów w warunkach domowych, tak? Musisz zapamiętać, że to artysta, że to ty robisz atmosferę koncertu. To ty tworzysz koncert tak naprawdę. I to w głównej mierze dla ciebie ludzie przychodzą na koncert, na wydarzenie artystyczne, na spektakl, czy na cokolwiek, co sam organizujesz. Ostatni slogan, z którym postanowiłam się zmierzyć, to jak ktoś będzie szukał i będzie mu zależny... Ostatni slogan, z którym się zmierzę, to jak ktoś będzie szukał i będzie mu zależało, to sam mnie znajdzie. Nie znajdzie. Nie znajdzie, bo skąd ma wiedzieć o twoim istnieniu? Zastanówmy się. Możesz być mistrzem świata, ale dopóki siedzisz w ćwiczeniówce i rzeźbisz i nie pokazujesz swojego mistrzostwa światła właściwie ludziom, twoim potencjalnym odbiorcom, to nikt nie będzie wiedział o tym, że jesteś sobie mistrzem świata w ćwiczeniówce. I pamiętaj, że nikt nie będzie szukał specjalnie ciebie, jeżeli ma do wyboru setki skrzypków w Polsce z podobnymi kompetencjami do ciebie, na przykład. Twoi niekiedy słabsi koledzy z branży mogą radzić sobie znacznie lepiej tylko przez to, że się komunikują, że są obecni w internecie. Są przede wszystkim widoczni. Ty z pozycji ćwiczeniówki będziesz świetnie grającym chłopakiem z ćwiczeniówki, którego imienia nikt nie zna, albo dziewczyną z ćwiczeniówki, której nikt do końca nie kojarzy, ale dobrze gra skubana. Musisz zacząć się komunikować, bo jeżeli będziesz czekał na ten słynny telefon z Carnegie Hall, to możesz się nie doczekać i prawdopodobnie nie doczekasz się. To tak naprawdę będzie rodziło tylko frustrację i niezadowolenie z życia artystycznego, ale i finalnie również prywatnego. To dzisiaj jest bardzo trudny temat i tak naprawdę jeszcze nieprzepracowany przez większość osób, świetnych muzyków klasycznych, których znam, którzy boją się zrobić krok w stronę swoich działań właśnie w mediach społecznościowych. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam w zmierzeniu się właśnie ze swoimi blokującymi myślami i ograniczającymi przekonaniami. To jest bardzo trudne, bo musimy nagle zmienić sposób myślenia o sobie i sposób myślenia, postrzegania swojej kariery. Ale musimy przede wszystkim, jeżeli już zidentyfikujesz te myśli, które Ciebie konkretnie blokują, zweryfikujesz, to zastanów się, czy te myśli w ogóle są prawdziwe. Czy one Ci pomagają? Pewnie wyjdzie, że nie. Że tak naprawdę nic, co blokuje, nam nie pomaga. No to jest normalne, po prostu. Będziesz musiał bądź musiała zmierzyć się z tymi myślami, zidentyfikować swoje, przemyśleć je i zmienić ten sposób myślenia. Nie jest to proste. I rzadko się o tym tak naprawdę mówi. Ale co tam? Ja stwierdziłam, że chcę Wam w tym pomóc, może komuś ten odcinek w jakiś sposób właśnie otworzy oczy i pomoże w zidentyfikowaniu tych ograniczających przekonań, z którymi często się mierzymy, ale <laughs> czasami ta walka, ten bój jest w obszarze podświadomości. Czyli tak naprawdę coś nas blokuje, ale sami nie wiemy co. Ważne, żeby to zidentyfikować. I teraz jeszcze możemy się zastanowić w ogóle, skąd to się bierze. Skąd się biorą takie ograniczające przekonania? Przecież my sami nie chcemy sobie robić krzywdy, ale chcemy się czuć bezpieczni. Chcemy się czuć dobrze. Boimy się czasem zrobić coś, czego jeszcze nie robiliśmy. Te przekonania biorą się z naszej wrażliwości, ale też z chęci poczucia bezpieczeństwa i z inteligencji, z skromności, w której jesteśmy wychowywani od dziecka. I z drugiej strony jest też tak, że im więcej wiemy, tym bardziej uświadamiamy sobie, jak dużo jeszcze przed nami.
Ale mam nadzieję, że ten film pomoże Wam w zidentyfikowaniu Waszych myśli, które może w jakiś sposób Was blokują i może dzięki temu powstaną jakieś fajne, nowe, ciekawe fanpage. Tego Wam życzę i życzę Wam również miłego spędzania kwarantanny domowej. Trzymajmy się razem, zostańmy w domu i ćwiczmy na swoich instrumentach. Teraz jest na to najlepszy moment. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym odcinku.